W tym odcinku.
No cóż, to było dość spokojne, ale intensywne przeżycie. Hollywood Tower Hotel. Podobno taka atrakcja dość z mocnymi wrażeniami.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Ech, jednak okazuje się, że wsiądziemy do takiego wagoniku i będziemy jeździć wokół i pewnie podziwiać bohaterów z filmu Cars. A po polsku auta, <laughs> jakby ktoś nie wiedział. A podobno jest coś takiego, nie wiem czy to jest prawda, że można jeździć tymi autkami gdzieś tam z dziećmi i tak dalej, ale czy to jest faktycznie taka atrakcja, no to zobaczymy. Poszukamy tego, jak nie będzie, no to trudno.
Beautiful and calm. Seulement en apparence.
O!
Wow, pile à l'heure.
Uuu. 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 Wow! Wow!
Ciepło zrobiło.
Wow! No cóż, to było dość spokojne, ale intensywne przeżycie. Hmm.
Tell me what you want. Tell me what you want. What could it be now? What could it be now? Do you love me? Do you love me? Do you love me? I want it all. Do you love me? Do you love me? Do you love me?
No dobra, wchodzimy na kolejną atrakcję. To jest coś w stylu polskich y, łabędzi. Karuzelka w dół i w górę i tak dalej, więc nic ciekawego, ale no nagram, może jakby ktoś się interesował. Potem mała przerwa, żeby coś zjeść. No i może zaczniemy wreszcie coś konkretniejszego odwiedzać.
Tell me what you want. Tell me what you want. What could it be now? What could it be now? Do you love me? Do you love me? Do you love me? I want it all. Do you love me? Do you love me? Do you love me?
Okej, moi drodzy, stoimy teraz w kolejce do e, atrakcji zwanej Ratatuj, czyli z tego słynnego animowanego filmu e, o szczurze, który gotował. Podobno jest to taka atrakcja, że po, pro-, po prostu jak wjeżdżamy tam, to wszystko jest dwa albo trzy razy większe. I my przy tym wszystkim jesteśmy tacy malutcy, jak faktycznie szczurki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jaki będzie klimat i czy faktycznie będzie fajnie. Ludzie bardzo polecają.
And I can't tell you that I'm feeling alright, that I'm feeling alright when you're leaving me behind. And I can't trust you when you're telling me lies, when you're telling me lies, you can't look me in the eyes. And I can't tell you that I'm feeling alright, that I'm feeling alright when you're leaving me behind. And I can't trust you, I can't trust you, I can't, I can't look me in the eyes.
Uuu.
Nie? Takie się ruszanie.
Uuu.
Ah, vous voilà. Venez, venez, venez. Suivez-moi. <laughs> Chef Remy is waiting for you. This way.
O wow.
Qu'attendez-vous?
O, ho, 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 ho.
Les invités pour le dîner.
Pierdziele.
Here! Hein? Pour le repas idéal. Coq au vin? Non. A simple omelet? Too simple.
Voilà.
Mais oui, that's it!
Wow.
Aha. O. O, jakie kiełbachy. O, o.
What are you doing? Que manigancez-vous?
O, ciepło. O! Ale to jak używa. Zajebiste.
Oui, oui, on est presque arrivé à la cuisine de Rémi. Une à point, une bleue et une saignante. Il va aussi me falloir rapidement quatre ratatouilles pour la carte.
On l'enlève maintenant.
Oui, ma chérie. Hey, thanks for coming, everyone. Vous serez toujours les bienvenus chez Rémi. À bientôt et bon appétit. Emile! Oh.
Au revoir.
Si vous restez à la traîne, vous ne verrez jamais ce qui vous attend. <laughs> Au revoir.
Okej, moi drodzy, wyszliśmy z tego Ratatuj i powiem wam tak, prawdopodobnie na nagraniu będzie to naprawdę słabo widać i y, jakość będzie naprawdę kiepska, bo jest tam bardzo ciemno. A poza tym, żeby podziwiać to wszystko, co tam się dzieje i mieć pełne takie uczucie tego, co tam się dzieje, no to niestety trzeba mieć założone okulary trzy D, bo to bardzo mocno polega właśnie na ekranach trzy D. To jest takie połączenie kina cztery D, <laughs> o, trochę namieszane, no ale tak mogę to, to określić, czyli wagoniki się poruszają, wszystko się porusza, ale do tego jest yy, wizualne, że tak powiem, efekty dzięki właśnie okularom trzy D. Także ja powiem szczerze, świetna zabawa. Mimo tego, że zobaczycie na ekranie, będzie to słabo wy- wyglądało, na żywo, jeżeli wejdziecie do tej atrakcji, jest naprawdę super. Polecam.
Mm, yeah. Call it integration. I still feel it all without the lights on. fifty fifty chance that I could be wrong. Didn't open up
Okej, moi drodzy, my jesteśmy już po obiadku oczywiście w McDonaldzie, bo w końcu to jest taka kuchnia uniwersalna, e, z uniwersalnymi cenami wszędzie. No i tu muszę wam powiedzieć bardzo ważną informację. E, Z parku Walt Disney Studio i również e, z Disneylandu samego możecie w każdej chwili sobie wyjść, wrócić, nie wiem, do hotelu, do, nie wiem, do sklepu wyjść, coś zjeść i z powrotem wrócić na tym samym bilecie. I nie robiąc z tego powodu żadnego problemu, macie do tego jak najbardziej prawo. W każdym bądź razie, my wracamy na, że tak powiem, park, do parku Walt Disney Studios i tam już postaramy się wejść na takie, no, że tak powiem, atrakcje dla nieco starszych dzieci.
hearing voices. If you'd only stop this, wishing you could set me free. Hit me where you want, cause you never been too cautious. Waiting for your call, it's a battle with the forces. You never stop, but you tell me don't break down. Better not if I wanna wake up now. Tell me if it's over. There's a tear in my chest now when you say it wasn't nice to know ya.
And you don't wanna cry. Tell me right here.
Okej, moi drodzy, przeczyszczę kamerę. O, może teraz będzie mnie lepiej widać. Teraz idziemy do Hollywood Tower Hotel. Podobno taka atrakcja dość z mocnymi wrażeniami. No, ale zobaczymy, czy taka jest prawda. Nic, trzeba odstać swoje i zobaczymy, co kryje wnętrze tej atrakcji.
Nous voici aujourd'hui par une soirée en tout point semblable à celle dont nous venons d'être témoins.
No dobra, małe wyjaśnienia się wam należą. Otóż yy, pani, która obsługiwała tam, jak słyszeliście, może powiedziała, żeby wyłączyć nagrywanie, schować sprzęt, nie robić zdjęć. I zasadniczo miała rację. Bo to, co tam się dzieje, no to no bałem się. Naprawdę bałem się. I powiem wam tylko tyle. Jeżeli jak byliście dziećmi, czy nawet trochę starsi, mieliście sen o windzie, no to dalej nie będę kontynuował. Jedno tylko mam zastrzeżenie. Nie zabierajcie małych dzieci na tą atrakcję. Naprawdę. Nie zabierajcie, bo będzie nieprzyjemnie. A jeżeli na to pójdziecie sami i się nie boicie, no to mogę wam powiedzieć tylko jedno. Trzymajcie się mocno.
Okej, moi drodzy, e, nagrywam z ręki teraz, bo niestety schowałem już e, wyładowany stabilizator, gimbal. W każdym bądź razie Walt Disney Studio Park. No powiem wam szczerze, fajne miejsce. E, dużo atrakcji dla dzieci e, w różnym wieku, głównie dla takich mniejszych. Niewielki park, ale naprawdę ma sporo do zaoferowania. Natomiast muszę tutaj e, dodać, że niestety na tych atrakcji, gdzie bardziej są przeznaczone dla starszych dzieci i dla dorosłych, że tak to określę, nagrywanie czegokolwiek jest po prostu niemożliwe i zazwyczaj personel mówi, żeby schować, schować aparaty, telefony i różnego rodzaju sprzęty, ze względu na to, że faktycznie jest to dość ryzykowne i komuś może stać się krzywda, albo po prostu możemy stracić nasz sprzęt. W każdym bądź razie doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie na te atrakcje, które będą, że tak powiem, zbyt mocne, zbyt wymagające, po prostu kamery zabierać nie będę i nie będę jej nagrywał, bo prawdopodobnie i tak nam zabronią. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że czeka nas jeszcze zwiedzanie samego Disneylandu. Ale to będzie już w kolejnych odcinkach vlogów. A tymczasem, no cóż mogę powiedzieć, jeżeli macie ochotę i fundusze na to, żeby zobaczyć dwa parki, no to ten mniejszy park Walt Disney Studio powinno być dla Was fajną dodatkową atrakcją albo rozgrzewającą Was przed głównym daniem, czyli Disneylandem. E, no cóż, to chyba wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.